Cześć, witaj na blogu praca bez szefa kropka p l. Dzisiaj chciałbym pokazać Ci, jak krok po kroku założyć własną domenę internetową. Przy wyborze nazwy domeny internetowej dobrze jest, aby nazwa Twojej strony internetowej, na przykład praca bez szefa kropka p l, zawierała końcówkę kropka p l. Dobrze jest, jeśli nazwa domeny internetowej zawiera jakąś frazę kluczową. Ja dzisiaj pokażę Ci, jak zarejestrować domenę projekt marketing kropka p l. A więc, żeby zakupić domenę internetową, musisz znaleźć odpowiedniego rejestratora domen. I tutaj, jak wpiszesz sobie w wyszukiwarce tanie domeny internetowe na blogu praca bez szefa kropka p l, to znajdziesz ciekawy wpis najtańsze domeny kropka p l i tutaj masz stworzony ranking tanich domen. Ja tutaj mam ranking najtańszych operatorów domen. Możesz zarejestrować sobie domenę tak naprawdę za grosze, ale Ciebie powinno interesować odnowienie domeny, ponieważ odnowienie domeny internetowej jest co roku i tutaj tak naprawdę możesz się naciąć na kruczki ze strony operatorów. Zobacz, ja tutaj wybrałem rejestratora O V H, zrobiłem rekonesans w internecie i okazało się, że O V H jest najbardziej zaufanym rejestratorem domen. Odnowienie domeny co roku kosztuje czterdzieści złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Zobacz dla przykładu, że inni rejestratorzy domen oferują przedłużenie domeny co roku nawet za sto złotych, a więc co roku możesz zaoszczędzić nawet sześćdziesiąt złotych na odnowieniu domeny internetowej. A więc jeżeli chcesz teraz założyć własną domenę internetową, przejdź do serwisu o v h kropka p l i tutaj masz zakładkę Web, domeny i kliknij Zarejestruj domenę. W wyszukiwarce domen wpisz nazwę strony internetowej, którą chcesz zarejestrować. A więc ja zarejestruję domenę projekt marketing kropka p l i sprawdzę, czy jest w ogóle dostępna w internecie. Jak widzisz, domena projekt marketing kropka p l jest dostępna, a więc mogę zamówić domenę. Rejestracja tej domeny kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, a więc jest jakaś tam minimalna promocja. Klikam kontynuuj.
I tutaj rezerwacja, bezpieczne i szybkie serwery D N S. Weźmiemy sobie darmowe D N S-y i kliknij kontynuuj. I tutaj masz wybierz stabilny hosting dla swojej domeny. Możesz tutaj w tym kroku zakupić sobie także serwer, ale ja nie potrzebuję hostingu dla mojej strony internetowej, dlatego przechodzę dalej. Mam już zaznaczoną opcję, nie potrzebuję hostingu W W W. Przechodzę dalej. Rejestracja domeny kropka P L na jeden rok wynosi dziewięć dziewięćdziesiąt pięć złotych netto. Przechodzę dalej, kontynuuj. I tutaj musisz zalogować się do panelu klienta O V H. Jeżeli nie posiadasz konta w O V H, to tutaj kliknij przycisk załóż konto. Ja już posiadam dane do logowania. Te dane do logowania przyjdą na Twój adres mailowy po założeniu konta, więc spokojnie skorzystaj z tych danych i kliknij dalej przycisk logowanie. Tutaj masz potwierdzenie tak naprawdę wszystkich danych, wybór serwerów D N S. Tutaj jeżeli rejestrujesz domenę i serwer w tej samej firmie, to nic nie musisz robić. Jeżeli natomiast domenę wykupujesz w serwisie O V H, a serwer na przykład w serwisie zenbox kropka p l, to musisz tutaj ustawić inne serwery D N S. Ja za chwilę wykupię serwer w serwisie zenbox kropka p l. Jest to bardzo stabilny hosting, który mogę Ci polecić. Możesz poczytać dużo pozytywnych opinii o tym hostingu. Jego główną zaletą jest szybkość, jego dużą zaletą jest błyskawiczny support, czyli wsparcie techniczne oraz szybkie działanie tego serwera. Tutaj w cenie jest obsługa S S L. Jest to protokół S S L, który pozwoli Ci uruchomić domenę internetową pod protokołem H T T P S. A więc jeżeli chcesz uruchomić swoją stronę internetową na serwerze zenbox kropka p l, to musisz tutaj wpisać Zenbox serwery D N S. Jeżeli wykupujesz serwer w Home albo jeżeli wykupujesz swój serwer w nazwie, to tutaj wpisujesz nie Zenbox, tylko nazwa hostingodawcy. I Ciebie interesują D N S-y w tym momencie. Więc tutaj musisz sobie Skopiować D N S-y i w panelu domeny internetowej wkleić nazwę pierwszego serwera D N S. Dodaj serwer D N S i musimy dodać jeszcze jeden serwer D N S wskazujący na serwer Zenbox, który za chwilę kupimy, który za chwilę zarejestrujemy. I dodajemy drugi serwer D N S Zenboxa, a więc n s dwa kropka zenbox kropka p l i przechodzimy do kontynuuj. W tym momencie trwa przetwarzanie Twojego zamówienia. Tutaj mamy warunki ogólne rejestracji. Muszę zapoznać się z regulaminami i akceptuję je. Następnie klikam przycisk kontynuuj i w tym momencie musimy chwilkę poczekać, aż zamówienie zostanie przetworzone. Właśnie to nastąpiło, a więc tutaj mam dane potwierdzające zamówienie domeny. W tym momencie mogę opłacić domenę projekt marketing kropka p l. Płacę teraz z PayU. W tym momencie wykonam przelew w Banku Zachodnim W B K, a więc klikam do banku, wpisuję login do banku, przechodzę dalej i podaję hasło. I przechodzę dalej. W tym momencie klikam wyślij przelew i muszę wprowadzić kod wysłany na telefon i klikam przycisk akceptuj. W tym momencie transakcja została przyjęta do realizacji. Jak widzisz, około pięć minut później na mailu, z którego została zarejestrowana domena, mamy trzy wiadomości z O V H. Mamy tutaj potwierdzenie wprowadzenia danych do rejestru domeny kropka p l. Kolejny mail. Mamy tutaj potwierdzenie rejestracji domeny i ustawienia serwerów D N S, które wskazują, że strona internetowa będzie leżała na serwerze Zenbox. A więc za chwilkę pokażę Ci, jak zakupić, jak zarejestrować hosting na stronie zenbox kropka p l. Przechodzimy do ostatniego maila, gdzie otrzymaliśmy fakturę, którą możemy sobie wydrukować. Możemy także pobrać wersję P D F-a dla tej domeny. A więc jeżeli już zarejestrowałeś swoją domenę internetową, to teraz czas przejść do zakładania, do wykupienia serwera Zenbox. Już ustawiliśmy sobie nazwy serwerów D N S wskazujące na serwer Zenboxa. Teraz przejdźmy na stronę główną zenbox kropka p l, aby zarejestrować hosting. A więc tutaj to, co Ci pokazywałem przed chwilą, możesz sobie wybrać pakiety dla swojego serwera. Zobacz, tutaj masz serwer Zenbox pięć K, to znaczy, że każdego miesiąca serwer obsłuży pięć tysięcy unikalnych użytkowników miesięcznie i masz tutaj, jak widzisz, nielimitowany dysk, nielimitowana ilość kont mailowych, nielimitowana ilość baz danych. Na początek jak najbardziej to Ci wystarczy. Tutaj bardzo ważne jest, że serwer daje Ci w obsłudze, w cenie obsługę S S L-a, to znaczy, że domenę internetową będziesz mógł zainstalować na protokole H T T P S. I muszę Ci powiedzieć, że Google już w Ameryce w tym momencie zaleca dla sklepów internetowych zakładanie H T T P S-ów. A więc każda strona internetowa powinna zostać obsługiwana na protokole H T T P S. Jest to protokół zwiększający bezpieczeństwo danych, bezpieczeństwo informacji przekazywanych w internecie. A więc teraz zamówimy sobie pakiet Zenbox do pięciu tysięcy unikalnych użytkowników miesięcznie. Jeżeli tutaj będziesz ciężko pracował na swoim blogu, na swojej stronie internetowej, to z czasem będziesz mógł przejść na wyższy pakiet, ale na początku polecam Ci zamówienie najniższego pakietu piętnaście złotych miesięcznie. Zamów pakiet. Ten serwer możesz przetestować przez czternaście dni całkowicie za darmo. Wybiorę pierwszą opcję, rozliczenie miesięczne i przechodzę dalej. Tutaj wybierz nazwę domeny, którą zarejestrowałeś. Ja już mam nazwę domeny, podam tutaj jej nazwę, a więc projekt marketing kropka p l jest nasza domena. Dodajmy ją do konta hostingowego. Domena została dodana. Przejdźmy teraz do podsumowania. Przejść do składania zamówienia. Zapoznałem się i akceptuję regulamin. Tutaj muszę podać dane. Tutaj weźmiemy przelew bankowy i klikam zamów.
Trwa składanie zamówienia. I tutaj witaj po najlepszej stronie hostingu. Dziękujemy za zaufanie i skorzystanie z naszych usług. Zamówienie zostało przyjęte do realizacji i wkrótce zostanie zatwierdzone. Pamiętaj, że masz pełne czternaście dni na swobodne przetestowanie usługi. Po tym okresie będziesz musiał opłacić zamówienie, żeby dalej korzystać bez ograniczeń z usług ze wspomnianą obsługą i pomocą techniczną. W razie jakichkolwiek pytań lub wątpliwości zapraszamy do kontaktu. Mnisi Zen czekają na Ciebie w biurze obsługi klienta. A więc teraz zaloguję się na mojego maila, gdzie zamówiłem hosting. Za chwilę zainstalujemy WordPressa, a więc własną stronę internetową wraz z blogiem. I zobacz, tutaj możesz opłacić hosting, a możesz go przetestować za darmo. W tym momencie przejdę do mojego maila, potwierdzenie zamówienia w zenbox kropka p l. Zamówienie zostało otrzymane i jest w trakcie realizacji. Po aktywowaniu konta będzie można je w pełni przetestować, korzystając z czternastodniowego okresu testowego. Poniżej znajdują się szczegóły zamówienia i niedługo otrzymasz od nas wiadomość e-mail po uruchomieniu Twojego konta. A więc mamy już potwierdzenie zamówienia w Zenboxie. Teraz przejdźmy do odebranych wiadomości i czekamy, aż nasz serwer Zenbox zostanie aktywowany. I w tym momencie zainstalujemy WordPressa. A więc czekam na wiadomość od Zenboxa. osiem minut później otrzymałem informację o nowym koncie hostingowym zenbox kropka p l. Prosimy o przeczytanie tego maila w całości i wydrukowanie go na wszelki wypadek. Tutaj mamy niezbędne dane do logowania na nasz serwer zenbox kropka p l. Tutaj jest bardzo ważna wiadomość. Wszystkie czynności związane z zarządzaniem Twoim kontem hostingowym możesz wykonać przy użyciu panelu administracyjnego dostępnego pod adresem panel kropka zenbox kropka p l. A więc tutaj wchodzę. Jesteśmy już zalogowani do naszego hostingu Zenboxa. Wejdź sobie w konfigurację domen i zobacz, tutaj masz swoją dodaną domenę. Ja tutaj mam także inne domeny, bo ja już mam aktywne konto na Zenboxie, ale mam też domenę dodaną projekt marketing kropka p l. I teraz zachęcam Cię, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, do opłacenia hostingu na Zenboxie, ponieważ w tym momencie wygenerujemy sobie certyfikat S S L, czyli będziesz mógł uruchomić swoją stronę na protokole H T T P S. Jest to protokół, który będzie wymagany, który już jest zalecany, który już jest rekomendowany przez Google. I żeby taki protokół S S L wygenerować, wejdź na stronę główną, przejdź do domeny, gdzie chcesz wygenerować certyfikat S S L, w tym momencie do domeny projekt marketing kropka p l, kliknij sobie zakładkę certyfikaty S S L i tutaj zobacz, S S L jest aktualnie wyłączone dla tej domeny. Możesz je włączyć tutaj. A więc tutaj możemy sobie włączyć certyfikat S S L. Kliknij tą opcję, czyli najpierw musisz zapisać bezpieczny S S L i przełącz się na tą opcję i zapisz zmiany. Kliknij OK i zapisaliśmy nasze ustawienia. Wejdź ponownie do domeny, gdzie będziemy za chwilę instalować WordPressa, instalować bloga. A więc przechodzę z powrotem do domeny projekt marketing kropka p l i jeszcze raz przechodzę do zakładki certyfikaty S S L. I zobacz, w tym momencie S S L jest aktualnie włączone dla tej domeny. No i w tym momencie chcemy uruchomić sobie darmowy certyfikat Let's Encrypt, więc zaznaczamy tą opcję i klikamy zapisz. W tym momencie generuje się darmowy certyfikat S S L. Właśnie został wygenerowany. W tym momencie możemy już zainstalować bloga na protokole H T T P S. A więc przejdźmy z powrotem do strony głównej Zenboxa. Przejdźmy tutaj do strony głównej. Wybierz domenę, gdzie chcesz teraz zainstalować bloga na WordPressie. Na przykład jest to w tym momencie domena projekt marketing kropka p l i w tym momencie przejdź do zakładki aplikacje internetowe i tutaj zainstalujemy sobie WordPressa, czyli bloga na WordPressie. Kliknij tą zakładkę i w tym momencie kliknij instaluj tą aplikację właśnie w tym miejscu. W tym momencie możesz zainstalować stronę internetową projekt marketing kropka p l na protokole H T T P S, widzisz? I na tym protokole zostanie uruchomiona strona internetowa. Protokół H T T P S jest rekomendowany przez Google, a więc jest to bardzo ważna sprawa. Tutaj, jeżeli chcesz zainstalować bloga na domenie głównej projekt marketing kropka p l na protokole H T T P S, usuń tą ścieżkę blog i widzisz, w tym momencie na takim protokole zostanie uruchomiony blog.
Tutaj zostawimy to wszystko bez zmiany. Przechodzimy dalej. Login administratora. Tutaj możemy dać edudamarek. To będzie login do WordPressa i hasło, o którym tylko ja w tej chwili wiem, a więc dajmy tutaj hasło, e-mail administratora edudamarek małpa gmail kropka com. Tytuł strony możemy dać projekt marketing, motto W W W, kolejna witryna na WordPress, to można później zmienić oczywiście wszystko. I generalnie możemy już zainstalować naszego bloga na WordPressie. A więc klikam zainstaluj. Instalacja jest błyskawiczna. Zobacz, że w tym momencie uruchomiliśmy już naszego WordPressa projekt marketing kropka p l łamane na W P admin. Uruchamiam instalację WordPressa. Zauważ, że w tym momencie już jestem automatycznie zalogowany na bloga projekt marketing kropka p l. Widzisz? Mamy tutaj domyślnie wygenerowany szablon WordPressa. Oczywiście możemy go sobie za chwilkę zmodyfikować, ale co chciałbym Ci tutaj jeszcze powiedzieć? Zobacz, że jeżeli uruchomisz sobie domenę bez protokołu H T T P S, widzisz, to strona dostępna jest pod różnymi adresami. Jeżeli teraz sobie uruchomię domenę w w w kropka projekt marketing kropka p l, to strona jest przekierowywana, ale nie ma tutaj protokołu H T T P S. Jest to błąd, ponieważ domena internetowa może być dostępna tylko pod jednym adresem, więc projekt marketing kropka p l powinien być przekierowany na protokół H T T P S. I aby tego dokonać, należy zainstalować jedną wtyczkę na WordPressa. I za chwilę pokażę Ci, jak to zrobić. Dlatego, aby przekierować wszystkie wersje strony internetowej na protokół H T T P S, musisz zalogować się do kokpitu bloga. Aby zalogować się do kokpitu bloga na WordPressie, musisz wpisać nazwę domeny ukośnik W P admin. My już jesteśmy zalogowani do naszego WordPressa, a więc aby się zalogować do swojego WordPressa, wyloguję się teraz na chwilkę i przejdę do W P myślnik admin.
Widzisz? I tutaj podajesz swój login lub adres mailowy do logowania na WordPressa. A więc edudamarek i hasło, które przed chwilą podałeś podczas instalacji WordPressa. Klikam zaloguj się i tak właśnie jestem już w panelu zarządzania naszym WordPressem. I tak jak powiedziałem, aby domena internetowa projekt marketing kropka p l została przekierowana na protokół H T T P S, muszę zainstalować jedną wtyczkę na bloga. A więc tutaj wtyczki, dodaj nową wtyczkę i zainstalujemy sobie plugin W P Force S S L. Jest to właśnie ta wtyczka, która powoduje przekierowanie strony internetowej z H T T P do protokołu H T T P S dla wszystkich stron na Twoim WordPressie. A więc wystarczy, że zainstalujesz tą wtyczkę na blogu, włączysz tą wtyczkę. W tym momencie zobacz, po odświeżeniu strona projekt marketing kropka p l zostanie przekierowana na protokół H T T P S. I to jest właśnie wszystko zgodne z zaleceniem Google'a, który mówi, że domena internetowa powinna być dostępna tylko pod jednym adresem. I teraz zobacz, jeżeli wpiszę tutaj w w w kropka projekt marketing kropka p l, zostanę przekierowany do tej jednej wersji domeny. Jeżeli wpiszę sobie domenę projekt marketing kropka p l, także zostałem przekierowany do jednej wersji domeny H T T P S projekt marketing kropka p l. Jeżeli tutaj dam jeszcze domenę H T T P S w w w kropka projekt marketing kropka p l, powinienem zostać przekierowany do wspomnianego adresu H T T P S projekt marketing kropka p l, a więc Twoja domena internetowa będzie leżała tylko pod jednym adresem. Dzięki temu unikniesz kary od Google za zduplikowane domeny, a więc w tym momencie jest wszystko poprawnie. Twoja domena musi być dostępna pod jednym adresem, jeżeli chcesz zdobywać także ruch w przyszłości z wyszukiwarki Google.